Witam. Ponieważ ostatnio na forum rozgorzała dyskusja na temat temperatury działania atomizerów w różnych papierosach i jak widać nie wszyscy biorą to na wiarę, postanowiłem zrobić taki organoleptyczny test. Mam tutaj dwa papierosy. Ten łaciaty to jest Janty Dura, srebrny to jest Smuke Platinum trzy G. I teraz tak, zacznijmy od Dury. Zdejmuję kartridż i dmucham z drugiej strony. Widać, że rozgrzewa się atomizer do czerwoności, a więc jest to ta temperatura, o której zapewne piszą wszyscy, sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu stopni. Teraz Smuke. Dym trochę przeszkadza, no ale ja osobiście nie widzę, żeby coś tam się żarzyło, czyli z dużą dozą prawdopodobieństwa, a wręcz pewności możemy stwierdzić, że jest tam temperatura znacznie, znacznie niższa, czyli to, o czym pisze Monika z Luxurii, sądzę, że jest prawdą, czyli pięćdziesiąt sześćdziesiąt stopni. Być może to, że również tutaj następuje odparowanie, czy też waporyzacja likwidu i powstaje para wodna, jest jednym z powodów jest to, że jest to P E G czterysta. Być może ma, nie wiem, inne właściwości fizykochemiczne i w tej temperaturze już proces się odbywa. To tyle, pozdrawiam, nie chcę Was zanudzać. Do zobaczenia w przyszłości.